Wojna w Ukrainie w dużym stopniu wpłynęła na obecną sytuację na rynkach rolnych w Europie. Napływ zbóż z Ukrainy spowodował spadek cen, co w konsekwencji wpłynęło na dochody rolników.
Oczywiście sytuacja, ta wojenna sytuacja, która jest na Ukrainie, spowodowała, że mamy w Polsce problem ze zbożami. Tego zboża przyjechało ponad 3,5 miliona ton do Polski i zostało w Polsce, bo gdyby ono było wywiezione do centrum Europy czy do krajów trzecich, nie byłoby tego problemu, ale ono zostało w Polsce, dlatego że firmom nie opłaci się wywieźć dalej. Dlaczego się nie opłaci? No bo zboże, które przyjechało do Europy z Ukrainy, ale również z Rosji od południa Europy, spowodowało, że w Europie ceny są niskie. I dlatego firmy, które przywoziły zboże z Ukrainy, przywiozły go do Polski i w Polsce ono zostało. Dlatego potrzeba jest w tym momencie, aby w jakiś sposób zmobilizować po pierwsze naszych rolników, i to jest jakby najważniejsza rzecz, naszych polskich rolników, żeby to zboże sprzedali. No, do tej pory nie sprzedawali, bo się nie opłacało.
Spadek cen zbóż w związku z wojną w Ukrainie to nie tylko problem polskich rolników. W podobnej sytuacji są także inne kraje w naszym regionie, przez które jest prowadzony transport ziarna.
Dlaczego tak się dzieje? No dlatego, że tego zboża z Ukrainy w tym roku ze względu na wojnę przyjechało do Europy dużo. To znaczy nie tylko przez granicę polską, ale również przez inne granice. Statkami od południa Europy, też przez Hiszpanię, Portugalię czy Włochy, to zboże do Europy wjeżdża. I to spowodowało tą niską cenę w całej Europie i to spowodowało ten problem.
Rząd uruchomił pomoc dla rolników, którym zagraża utrata płynności finansowej w związku z zakłóceniami rynku spowodowanymi agresją Rosji na Ukrainę. Chodzi o rolników, którzy sprzedali lub sprzedadzą pszenicę w terminie od 15 kwietnia do 15 czerwca 2023 roku.
To jest wielka pomoc i do pszenicy, i do innych zbóż, właśnie po to, żeby spowodować, żeby rolnicy zaczęli sprzedawać zboże. I już pewien ruch się zrobił. On jeszcze nie jest na tyle, żebyśmy się bardzo mocno cieszyli, ale pewien ruch się zrobił. Ja tutaj apeluję do wszystkich rolników, żeby skorzystać z tych środków. No, przygotowane są środki budżetu krajowego dla rolników, tylko jest jeden warunek, żeby przedstawić faktury sprzedaży tego zboża i to jest jakby warunek bardzo ważny i warunek, który niesie cel pewien, to znaczy zdjęcie tego z rynku z tego zboża, które jest u rolników i przygotowanie magazynu, szpichlerzy, silosów, przygotowanie na nowe żniwa.
Pomoc dla rolników, którzy będą posiadać faktury sprzedaży pszenicy w terminie od 15 kwietnia do 15 czerwca 2023 roku wyniesie iloczyn stawki 2200 zł na hektar i powierzchni upraw pszenicy, objętej wsparciem bezpośrednim za 2022 rok i pomniejszonej o powierzchnię upraw, do której już udzielono pomoc, stanowiącej iloraz liczby ton pszenicy wynikającej z faktur VAT, potwierdzających sprzedaż pszenicy i średniego plonu dla Polski, czyli 5,5 tony.
Przykładowo, rolnik, który otrzymał płatności bezpośrednie za 2022 rok do 10 hektarów pszenicy i sprzedał lub sprzeda w terminie od 15 kwietnia do 15 czerwca 2023 roku na przykład 42 tony pszenicy, otrzyma 16 800 zł. Wsparcie przeznaczone będzie dla rolników, którzy posiadają gospodarstwo do 300 hektarów. Program pomocy wymaga zgody Komisji Europejskiej. Dariusz Przemyski, rolnik ze Starej Słupi, obecnie zasiewa pola kukurydzą. Poza tym produkuje inne zboża, które sprzedaje do punktów skupu, a część przeznacza na paszę dla zwierząt.
Posiadam gospodarstwo o powierzchni 70 hektarów użytków rolnych. Pod zasiewami jest 54 hektary, reszta to są użytki zielone, łąki trwałe i trawy na użytkach, na gruntach ornych. Gospodarstwo jest obsiane pszenicą ozimą, pszenżytem ozimym, owsem, mieszanką strączkowo-zbożową i w tej chwili jesteśmy na etapie siewu kukurydzy. No my tutaj uzyskujemy plony pszenicy w sprzyjających latach ponad 9 ton. Obsiewamy 25 hektarów, czyli tam zbieramy około 200 ton. W ubiegłym roku zebraliśmy około 270 ton. No, zostało nam jeszcze około 140 ton pszenicy i około 30 ton rzepaku, 35 ton rzepaku. Część zboża sprzedaliśmy tutaj do miejscowego skupu, dwie wioski dalej znajdującego się. Trochę zboża sprzedaliśmy do mniejszych gospodarstw sąsiednich. Cenę sprzedawaliśmy po 1130 zł brutto. Mówię o pszenicy, nie? Skończę siewy kukurydzy, no to zajmę się już sprzedażą reszty pozostałości tego zboża. Postaram się poszukać odbiorcy. Myślę, że z pszenicą nie będzie dużego problemu. No i te dopłaty w jakimś stopniu zrekompensują nam spadek przychodów.
Wielu rolników sprzedaje swoje zboża, aby opróżnić magazyny jeszcze przed nowymi zbiorami.
Udało mi się sprzedać normalnie rzepak po żniwach. Otrzymałem praktycznie po 3000 z groszami, bo nie miałem gdzie przechowywać. Natomiast zboża zostały mi pszenżyto i pszenica, bo takie mniej więcej uprawiam. A pszenżyto udało mi się teraz, półtora miesiąca temu, nawiązać kontrakt z firmą. Oni ode mnie zabrali około 54 ton. Zagodziły mi się, wydaje, jeszcze na dzień dzisiejszy pieniądze 1080 plus VAT. Ale to poszło normalnie praktycznie na wymianę, bo wziąłem od nich nawozy. I nawozy kupiłem po 2200 mocznik i po 2600 saletrę.
Producenci zbóż mają nadzieję, że do żniw sytuacja się unormuje, a już takich zapasów zbóż nie będzie.
Jeżeli będzie tranzyt szedł z Ukrainy i nie będzie żadnego zawirowania, nie będzie to, co dzisiaj było przykładowo napływowość i zostało u nas w kraju, tylko bezpośrednio albo na zachód, albo na port, To uważam, że nasze te około 3 milionów ton, które potrzeba, ale od rolników, zaznaczamy, nie od tych, co skupili, to uważam, że tak, bo średnio jest 700 tysięcy miesięcznie jest przepustowość i licząc maj, czerwiec, lipiec, 3 miesiące, to jest jakieś 2 miliony 100, a nam potrzeba około 3 milionów. No a liczmy, że w same żniwa też każdy jest zajęty, to jeszcze sobie dołóżmy sierpień, bo to będzie żniwa rozpoczęte, a będzie do tego dochodziło jeszcze przykładowo rzepakowe.
Rząd przeznaczy także dodatkowe wsparcie dla producentów kukurydzy, żyta, jęczmienia, owsa, pszenżyta, mieszanek zbożowych lub nasion rzepaku lub rzepiku w związku ze zwiększonym przywozem zbóż i nasion oleistych z Ukrainy. Stawki pomocy zostaną zróżnicowane w zależności od odległości poszczególnych regionów Polski od portów, przez które możliwy jest wywóz zboża z kraju oraz od rynków zbytu na zachodzie Unii Europejskiej.
Tacy rolnicy, którzy ponieśli straty z powodu wojny na Ukrainie, będą mogli składać wnioski o przyznanie pomocy i te wnioski będzie można składać od 1 czerwca do 30 czerwca. Sprzedaż tych zbóż musi być udokumentowana odpowiednimi fakturami czy też innymi dokumentami równoważnymi i ta sprzedaż musi nastąpić w okresie od 15 kwietnia do 15 czerwca. A podmiot kupujący takie zboże musi być uprawniony do jego zakupu, do obrotu nim, czy też do dalszego dysponowania. Takie wnioski można składać będzie tylko i wyłącznie za pośrednictwem internetu. Rolnicy znają ten sposób, w ten sposób składane są również wnioski o dopłaty bezpośrednie, więc myślę, że wielkiego problemu z tym nie będzie.
Wsparcie będzie również dla producentów rolnych, którzy zakupili nawozy mineralne od 16 maja 2022 roku do 31 marca 2023 roku. Stawka pomocy w postaci dopłat do nawozów będzie zróżnicowana. 500 zł na 1 hektar powierzchni upraw rolnych z wyłączeniem łąk i pastwisk oraz traw na gruntach ornych, 250 zł na 1 hektar powierzchni łąk, pastwisk i traw na gruntach ornych.
Ze względu na to, że ta sytuacja wojenna spowodowała, że opłacalność w rolnictwie naprawdę bardzo mocno spadła, a nawet nie wiem, czy nie jest w tej chwili poniżej tej granicy opłacalności. I dlatego też zdecydowaliśmy się tutaj, pan premier Mateusz Morawiecki zdecydował się również dopłaty do nawozów. I to też bardzo daleko idące dopłaty, bo no, szacowana suma dopłaty to jest 4 miliardy 700 milionów złotych. To jest naprawdę też bardzo duża pomoc. Mechanizm pomocy będzie ten sam, co był wcześniej. Także to nie jesteśmy, nie robimy nic nowego, tylko to, co wcześniej zrobiliśmy, ale to chcę bardzo mocno podkreślić, że jesteśmy jedynym krajem w Europie, który zdecydował się na dopłaty i już po raz drugi zdecydował się na dopłaty dla polskiego rolnika, dla naszego rolnika do nawozów. Także to jest też rzecz, która no, pomoże w jakiś sposób uzyskać pewną opłacalność.
Rząd chce zwiększyć także środki na zwrot kosztów zakupu oleju napędowego dla producentów rolnych. W tak zwanym drugim okresie składania przez rolników wniosków o zwrot podatku Od 1 sierpnia do 31 sierpnia 2023 roku zwrot do 1 litra zakupionego oleju napędowego wyniesie 2 zł. Oznacza to wzrost o 100% w stosunku do 2022 roku, kiedy kwota zwrotu wynosiła 1 zł. Rozwiązanie będzie wymagać zgody Komisji Europejskiej.
I też Unia Europejska na tą chwilę nam pozwala, żebyśmy zwrócili tej akcyzy złoty 46. A my idziemy dalej. Myśmy obiecali rolnikom, rozmawiamy z rolnikami, z protestującymi rolnikami również. Tutaj mam na myśli ten protest szczeciński, gdzie merytorycznie rozmawiamy na te tematy. Idziemy dalej. Zwróciliśmy się do Unii Europejskiej, żebyśmy mogli zwrócić tej akcyzy do 2 zł. Mamy nadzieję, że Unia Europejska, widząc tą całą sytuację, nam na to pozwoli. I tutaj chcę również jeszcze podkreślić, te pomoce, o których mówiłem wcześniej, do zboża i do nawozu, również muszą być za zgodą Unii Europejskiej. To jest pewien paradoks, no paradoks, no, żyjemy w tej polityce globalnej Unii Europejskiej, że my, chcąc wydać środki nasze krajowe, musimy pytać Unii Europejskiej o zgodę. Mam nadzieję, że przy tej sytuacji wojennej, mam nadzieję, że Unia Europejska dzięki naszym działaniom zauważyła, że jest problem w naszym kraju, bo to zamknięcie granicy, niektórzy mówią, że było na postawienie sprawy na ostrzu noża i chyba tak, to było postawienie sprawy na ostrzu noża po to, żeby Unia Europejska zauważyła, że jest problem. I dzięki naszym działaniom stworzenie tej piątki, koalicji piątki przygranicznych państw spowodowało, że Unia Europejska zauważyła. I mamy nadzieję, że w tej kwestii nam teraz zezwoli szybko, żebyśmy mogli rolnikom pomóc i wypłacić te środki z naszego budżetu krajowego.
Więcej informacji na temat pomocy można uzyskać na stronie internetowej Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi.